It's going down. I'm yelling timber, you better move. You better dance. Dance, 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 dance.
Drop the bass!
Mogłbym cię mydlić mydełkiem fa.
Here is born the Dragon Ball. Du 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 du. Nie?
Nie żeby cię było w kurwę słychać podwójnie. trzysta sześć tysięcy expa.
A jaki jest w ogóle dziś temat rozgrywki?
Temat...
Dzisiaj temat rozgrywki jest bardzo prosty. X Y Z
Stop.
C.
Nie.
Szybko, szybko alfabetujesz ogólnie.
E, e, w ogóle to ja mam jedno słowo na to, na C.
Cipa.
Gdzie jadę?
Nie wiem.
O, już pierwszy raz rzuciłem wieżyczkę, tak jak nie trzeba.
Okej, zaraz powiem.
Ja to jest... Ja,
O, brawo.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Patrz, patrz, patrz tego dymu.
ja to jednak jest.
Ty, jedziemy de Death Race of Pandora. Czekaj, bo to gdzieś tutaj jest. A, no tak, musimy wyjść.
Co to są za... pluskwy?
Są...
Pluskwy.
Ale ja mam jakieś dziwne lagi, Arok, nie ściągasz pornoli przypadkiem?
Arok zawsze ściąga.
Co ty myślisz? <coughs> Ja szybko obrabiam materiał.
Dzisiaj znalazł nowego pornstara na YouTube, to oglądam.
<laughs> Jak to?
No muszę ściągnąć.
Jak ta babeczka?
Co?
Jak ta babeczka? Wow.
Znaczy jeszcze nie widziałem filmików z nią, <laughs> jeżeli to masz na myśli. Ale to się da naprawić. Mam jakiś artefakt dla was chyba.
A! Dupa, dupa, nie udało ci się.
W ogóle o, oglądałem dzisiaj Ender's Game.
thirty-six remaining.
O, to jest shitowy film całkiem, no. Kontynuuj.
Dlaczego widowy?
Mi się nie podobał, no ale kontynuuj.
Znowu spoiler alert!
Nie.
Dlaczego jeszcze nic nie powiedziałem?
To jest opinion alert.
Whoa, what?
No, prędzej.
Kontynuuj.
No, ale to... E, do, do obejrzeć.
Co? A nie. Dobra, spoiler alert teraz. <laughs>
Dobra, do obejrzeć.
Teraz spoiler alert.
Choć ta końcówka, ja, ja się spodziewałem akurat tej końcówki, szczerze mówiąc.
Okej.
Że, że oni go wydymają. Teraz masz spoiler alert.
Dobra. E, nie, bo ten ogólnie... Good going fuckface, nie? Zgenocidował cały ten, całą nację.
Co mnie tak napierdziela? A, plecy.
Ale, ale ty, ty spodziewasz się Ender's Game dwa?
Znaczy wiesz co, bo to na, książ na podstawie książki jest. I chyba jest dalszy ciąg historii.
No.
Ale nie.
Ja się ten, bo on tam, wiesz, wspomniał, że y, na końcu przecież.
No tak, ale mówię, że to jest ten, że to książka jest i to dalszy ciąg historii jest chyba napisany. I might be wrong, ale wydaje mi się, że jest i ten, ale, ale... Nie wiem, czy to się sprzedało wystarczająco dobrze, chyba nie.
Nie wiem, o czym pierdolicie.
Ender's Game.
Ej, Arok, gdzie ty w ogóle jesteś, powiedz mi?
No jestem obok ciebie.
A, obok mnie, dobra, nieważne. Dominik, gdzie ty jesteś, powiedz mi?
A ja sobie jeżdżę. Dojechałem gdzieś. Patrzcie, jest te króle świata.
Fajnie. Jeszcze czternaście mobów musimy tu zrobić.
Króle świata. Najlepszym być! Naprawdę! Jak nigdy, nigdy nikt. Tak w ogóle to tak nie leciało.
Nigdy dokąd, dotąd nikt.
Nigdy, nigdy nikt. Co ty wiesz? Co ty wiesz o piosence? Byłeś w familiadzie... A nie, czekaj, to nie w familiadzie śpiewają.
Jaka to melodia może
W
Jaka to
być.
szansie na sukces!
melodia.
Byłeś? Nie. Ja też nie byłem. Ale wziąłbym w ogóle... Strzeliście kiedykolwiek, jaka jest różnica pomiędzy tymi taśmami, jak oni tam wybierają i w ogóle?
Tak?
E, nie! <laughs>
Tam druga nie.
Ja zawsze tak... Co za różnica, co powie? I nigdy nie widziałem, co tam jest za różnica, nie?
<laughs> Co za kretyn.
<laughs> Zawsze coś tam pierdzielił. Melodyjną. Pizdu, weź sobie tą melodyjną.
No i tam wszystko po jednej nutce.
Po jednej nocy.
Tak jak y, było screen na internetach był o jakimś strasznym domu i czy wytrzymałbyś tam sam w domu przez, to, przez noc za milion dolarów.
Jakie tam melodie.
I jakiś komentarz, ja bym zrobił to za pół miliona. Jakiś inny komentarz, ja bym to zrobił nawet i za dwadzieścia tysięcy, tylko muszę mieć czajnik, żeby zrobić herbatkę. Ktoś tam jeszcze napisał, że ja to zrobię za piątaka, tylko potrzebuję yy, mieć czajnik i telefon z internetem, żebym się nie nudził.
Aha.
I ostatni komentarz, no to panowie chuj, bo ja po jednej nutce.
<laughs>
A
Hey now, you're a rockstar, zrobiłeś questa, a.
to było słabe. Tam coś wi- wisiało w ogóle.
Gangbang.
Ej, tam był jakiś yy, coś.
Dobrze, wrócę specjalnie dla ciebie, żebyś mógł zobaczyć to wiszące coś.
Nie wiszący coś. Za kamieniem. Za sałatą. Stój!
Za marchewką.
Co to jest? Oto. Widzisz jakaś kostka?
To jest... To jest ten, Eridium.
Nie ma Jarydium w tej grze.
Artefakt eridiański, okej?
Kurwa, czy ty ten kamień musisz przytulać za każdym razem, jak jedziemy?
Dobra. A czy, a czy ty musisz narzekać?
Tam.
Podniosłem cię, zaraz cię wysadzę.
Ty, no gdzie ten, ten pistol, sristol jest, czy rewolwer?
To jest rewolwera barrel, ta? No to rewolwera barrel roll.
Wichajzdu. Ja podejrzewam, że...
Wi, wi, wie heißt du? To jest taki niemiecki nowy?
No nie, Wichajzdu to jest jak się nazywasz.
Chyba... O, znalazłem.
Chyba gdzie jest mój hajs?
Jest mój hajs.
Gdzie jest mój hajs, typie, gdzie jest mój hajs? Gdzie jest mój hajs? Powiedz, gdzie jest mój hajs?
Późna godzina nikomu dobrze nie robi najwyraźniej tutaj.
Daj kolejnego questa.
Coś dużo tych questów zrobiliśmy naraz. Szybko.
Trzy.
No to dużo.
Dobra. <laughs> No, no, to dużo. Jak?
No bo oni
Jak?
No,
umieją, no.
Jak?
jesteś głupi?
No co za debil.
<laughs> Jeszcze pytasz? <laughs>
<laughs>
To znajdźmy ten elemental artifact.
Właśnie, bo chyba już...
No to jest bardzo dobry pomysł.
Chyba już zrobiłem kółko, nie? Tutaj dobrze mi się wydaje?
Ty, bo on chyba tu jest. Tu jest? Nie wiem, tak wyszedłem z tego samochodu, ta. I... <laughs>
Aha. A jak tam się wchodzi? Tędy?
Wiesz co, niepotrzebnie wyszedłem z tego samochodu jednak, tak sobie pomyślałem teraz.
Ojej, tam.
A, może jednak. Spoko. Dobra, luz. Nie, to nie.
To za to, że mi samochód wywróciłeś, lamusie.
Rampage and kill.
O, don't be fat.
Przez to, że zacząłeś strzelać w samochód stary, to przepchnąłeś mnie i prawie umarłem. A ja ci nic nie zrobiłem. Także... Nie jesteś już moim kolegą. Usuwam cię ze znajomych na Facebooku.
Ostatnio ktoś mi tak powiedział.
<laughs> Ale poczekaj.
<laughs> To się strasznie wystraszyłem.
Bardziej... Serio?
Nie, no nie serio.
Aha. No to dobra.
Nikt nie chciałby mnie usunąć ze znajomych, no co ty.
Oprócz y, wszystkich?
O, i znowu pomyliłem S F.
No jak można pomylić?
Bo w większości gier jak używasz...
Y, większości gier to nie jest większość gier.
Grasz... Grasz w Call of Duty, to pod E masz noża. Grasz w co innego, pod F masz użycie. A tutaj masz użycie pod E, a pod F masz użycie y, skilla y, ulti. To jest, to mam...
A ty jesteś głupi.
Ale to jest przez to, to przez to mam trust issue, issues, tak jak wszyscy peasants konsolowcy mają trust issues.
Ale oni trzymają teraz jeszcze tylko pamiętam.
Właśnie.
Z przyciskiem X. W każdej konsoli jest gdzie indziej.
O, no to prawda. Ja szczerze mówiąc, jak gram na tym... Znaczy, nie mam... Co?
Podnieś ktoś.
Nie? sto procent Master Race. Ale mam pada do Xboxa.
Czy ktoś może podnieść mi dupę? Nie?
Jak tylko...
Czy ktoś może mi podnieść dupę?
Jak tylko ich zabiję?
Coś mnie bije. Oh fuck. Oh fuck.
No, czy tu nie ma nic ciekawego do kupienia? Nie ma.
Guys?
What did you do?
I might require your assistance.
No, a...
Co to jest?
To są spektra.
Nie mam nic więcej.
Co one robią?
<laughs>
Biją.
I najgłupsze pytanie! Idzie do mister Jot!
Go!
Eee, czy chciałbyś coś e, powiedzieć moim fanom?
Chciałbym podziękować mojej matce, bo gdyby nie ona, to nigdy bym się tu nie znalazł.
Aha. Czy jakieś jeszcze?
Yy...
Jak również mojemu pracodawcy, który... Ogólnie nie, jemu to nie.
S M G fioletowy jest do kupna, jak ktoś lubi.
S M G! Ja chcę dziś.
Co? Prawie mnie miałeś.
Nie, nie podjedziesz? O, dziękuję.
Proszę. Ha! Revenge, bitch!
You fucking cunt face.
Vengeance!
I dobrze ci tak.
Ha- Die Hard with Revengeance. O, ale to byłby dobry film!
Gdzie to jest? To tam się jedzie. Ha! Ale, ale, ale...
To jest Die Hard with Revengeance? To wiecie, ta gra Metal Gear Solid Revengeance?
Nie.
I on gościu tam macha mieczem i zabija ludzi mieczem takim ten samurajskim. I ciacha ich na wszystkie części?
Nie. Nie. <laughs>
Fuck.
O, tak blisko.
Yeah, no.
What is it?
Not really.
Aha. Nope.
<laughs> Carmageddon!
Nice. I?
Bo razie kiedyś mieliśmy ten, <laughs> jakiś cel w tej grze.
Jaki?
Mia! Ale wjechałem.
Ja bym chciał amunicję sobie zakupić.
Ale wjechałeś.
I co tutaj jest? Wow! To jest arena do Armagedonu?
Ale skoczyłem.
Tak, to jest arena. Do Carmageddonu.
Co się dzieje? Ja celuję w niebo.
Się dzieją rzeczy.
Nie chcę celować w niebo. Co mamy zrobić?
Mamy zabić ludzi.
No to zabijam.
Rzecz.
Prze przejazdowywuję ich.
No. No.
Nie przejazdowuj tego, bo zginiesz. O, ja stąd wysiadam.
Już ginę.
Nie zdążyłem.
I, i leżę.
Oh, good going, fuckfaces.
Fuck.
Tak.
Nice, nice guys.
<clears throat>
Good going, fuckface.
Yep. O.
That was awesome. Oh my fucking shit, fucking dinosaur.
Fucking dinosaur. Holy shit, what the fuck.
Boom, boom.
A my nawet dinozaura nie bijemy, już biliśmy z Kagzilla.
No one cares!
W, w ogóle miałem się ciebie pytać, kiedy zaczniesz oglądać American Horror Story.
Yy, nie wiem, kiedyś. Ja pierdolę, co tu się dzieje? Nie mam amunicji i nie mogę jej nigdzie zdobyć.
Wszyscy
Eee, <clears throat> rozmawiając o American Horror Story, najlepsza telewizja od czasu drugiego sezonu Walking Dead. Boom, boom, boom. Yy, niech wszyscy idą obejrzeć teraz. Wyłączamy to, idziemy obejrzeć.
Znaczy pierwszy sezon był dobry.
Podejrzewam, że do tego momentu już nikt nie ogląda tego odcinka.
Musisz być, musisz być e, ten... <clears throat> takim pesymistą.
Czy muszę mi tam napierdalać od bladego świtu?
Że nie podwijam karty na zakładzie o siódmej rano, to już w waszym robolskim mniemaniu muszę być nierobem?
In the world where fuckfaces are plenty and, and not that far in between. There is this team.
Strzelaj go, strzelaj go.
Arok! The fucking fuckface.
O fuck.
Jot! The pussy, yo, fuckface.
Destroyer. Chciałeś powiedzieć J The Pussy Destroyer chyba, nie?
<clears throat> Nie.
Nie.
Bardzo daleko od Pussy Destroyera. No ale spróbuję!
Co mnie przejechało niby?
O, zabiłem.
Zabiłem go.
Nie, ja go zabiłem.
Tą smoczą pięścią.
Nie, ja go zabiłem snajperką.
Nice.
<clears throat> Albo to. Ja pozostanę przy mojej...
Jego sukcesu mi nie zabieraj.
W ogóle gadacie głupoty, bo to ja go zabiłem.
Ciebie nawet tu nie było.
Ciebie to nawet nie było.
Co nie zmienia faktu?
Cie...
Dawaj, dupo, jedziemy. Ładuj się, świnio. I jedziemy, zabieram się na Mojito.
Nie tutaj. Chyba. Dalej musimy jechać. To co cisza teraz zapadła, to jest ten. Dobra, X, Y, Z, go!
Ja nie, bo ja słucham turbo, bo wtedy wiem, że Dominik chce mnie zramować w dupala.
<laughs> Oh!
And that just happened. Ja noszę dres. Dres spoko jest. Czy ktoś wysiądzie i zrobi travel?
Nie.
Nie.
Nie trzeba.
You and me, baby, mean nothing but mammals, so let's do it like they do it on Discovery Channel.
Do it like they do it on Discovery Channel. Can you hear me now? Do, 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 do. Nie, ale nothing can stop Raging Boner right now.
Teraz w tym momencie przeszedłeś z jednej piosenki do drugiej. Przeszedłeś z y,
I'm transmitting to inform you that I've made a decision I think you might like.
Animals, czy jak to się tam nazywa?
As administrator of New Haven, I am responsible for the well-being of its citizens.
Do Mortal Kombat intro.
And in that capacity, I must keep the closed for now.
Tu, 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 ru, tu, tu.
Baron Flint's tribe and that infernal contraption of theirs are out on the salt flats, and I don't want citizens getting killed trying to
Okej, ja naprawdę muszę kupić sobie amunicję.
Helena!
get past them.
Helena! Helena!
Siema Z. To jest Z?
Helena!
Nie.
Helena!
Helena, powiedz mi, powiedz mi, powiedz mi, dlaczego twoja twarz wygląda,
Jak gówno.
jakby ktoś mi ci doszedł w prawe oko, w lewe oko twojej twarzy.
What's this? What's this?
Ponieważ ona jest jedną z gwiazdek z fappeningu i miała penis wokół. Ja też sobie szukam.
Ty, bo nie wiadomo, czy T K is ok. Is T K ok? T K O!
No, he's not.
Out of nowhere!
A co to jest?
Tam jest generator.
Zrobiłem coś.
Generator odkryłem. Um,
Dobrze, czy możesz w takim razie ustawić jakiegoś questa, który by nas poprowadził mniej więcej gdziekolwiek?
tak, mogę ustawić questa Power to the People,
People to the power.
w którym będziemy tworzyć anarchię.
To power people.
Power to the people is done!
People to the power is done!
Claptrap Rescue znalazłem. Zaraz też możemy zrobić.
Claptrap Rescue is done!
Everything is done!
Your mom is done!
Done! Shut the fuck up, Dan.
Gdzie jest ten... Już podniosłeś tego Claptrapa z dupy?
Znaczy, mam jego reperki.
Okej, czyli nie podniosłeś Claptrapa z dupy. Dostałem to.
U nas jak nie patrzyliśmy.
What the fuck? O, zobacz, zobacz, Arok, Arok, popatrz, popatrz, popatrz.
Patrzę. No jak w Wietnamie.
No
Dobra. Robimy T K-a, nie? Najpierw. Na Reed Badlandach. Musimy wrócić tam. Uuu, będziemy mogli tego. Y, Motha zabić.
Motch.
Motch.
tak.
Co to jest?
To jest ten Motch, to jest po prostu taki rockout, że...
What?
To jest mot.
Motchra.
Dobrze.
You can... Co za kutas? Bo kutasiarz to za mało.
Ale obróciłem ci z powrotem, o co ci chodzi?
Siuśka chyba sobie odwróciłeś z powrotem.
I was walking down the street when out the corner of my eye I saw a pretty little thing approaching me, little thing approaching me.
No, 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 bunch of fucking cunts.
She said, I never seen a man who looks so all alone. Or could you use a little company? If you pay the right price, your evening will be nice and you can go and send me on my way. I said, you're such a sweet young thing, why you do this to yourself? She looked at me and this is what she said. Oh, there ain't no rest for the wicked.